Szybkie wpłaty i wypłaty do arbitrażu, handel w parze do złotówki, gra na dźwigni, bezpieczeństwo, COXI kropka I O. Wszystkie rynki w jednym miejscu.
Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku serii Krypto Kalendarz na kanale Krypto Raport. W tej serii łączymy analizę techniczną z analizą fundamentalną, czyli wydarzeniami, które mogą mieć wpływ na cenę omawianej kryptowaluty. Ja nazywam się Fastline i zapraszam Was do obejrzenia tego filmu. Jeśli chodzi o to, jakie konkretnie kryptowaluty są analizowane w tym odcinku, przejdźcie do opisu, tam znajdziecie listę projektów z czasem, który bezpośrednio przekieruje Was do momentu rozpoczęcia analizy każdego z poszczególnych projektów. Ja życzę Wam miłego oglądania i jeśli podoba Wam się to, co robimy, to dajcie łapkę w górę i zaczynamy. Jako pierwszy z projektów, który przygotowałem, jest to I O S T. I O S T zapowiedziało wprowadzenie stablecoina, który w połowie kwietnia, który będzie powiązany z T U S D i U S D T, czyli z Tetherem, i ma to poprawić płynność i przyciągnąć użytkowników innych kryptowalut. I O S T to czwarta największa platforma zdecentralizowanych aplikacji. Ogłosili ostatnio kolejną technologiczną współpracę. Chyba wczoraj było ogłoszenie tej, tej współpracy. Tym razem z firmą ARPA i ta współpraca ma na celu przygotowanie sieci I O S T pod klientów korporacyjnych. Ten projekt bardzo się rozwija i właściwie co kilka dni są kolejne partnerstwa dosyć ważne, więc no, ogólnie myślę, że jest to dobry typ na midterm, czyli na, powiedzmy na kilka miesięcy, na, na ten kwartał. Uważam, że jest jak najbardziej ok. Muszę jeszcze nadmienić, że Bitcoin, Bitcoin idzie sobie dzisiaj bokiem, czyli jest w trendzie horyzontalnym. Dzisiaj, wczoraj już tak zaczął, około pięciu tysięcy dolarów. I jest to moment, kiedy alty trochę odżywają, kiedy altcoiny odżywają, krótkoterminowo przynajmniej, do momentu wykonania kolejnego dynamicznego ruchu przez Bitcoina. Więc można poszukać wejścia w, w jakąś pozycję. Tylko trzeba pamiętać, że idzie, nadchodzi weekend, czyli to, to jest czas, kiedy jest mniejsza aktywność inwestorów na rynku i dodatkowo inwestorzy są wystraszeni po ostatnich spadkach, więc tutaj należy, jeżeli chodzi o krótkoterminowe inwestowanie, no to należy bardzo uważać. Natomiast jeżeli chodzi o taki mid-term, czyli projekt, na który chcemy przytrzymać dłużej, no takie wahania nie mają już aż takiego znaczenia.
Jeśli chodzi o I O S i interwał czterogodzinowy, utworzył nam się klin zniżkujący. Klin zniżkujący, który kończy się na wsparciu tygodniowym. Jest to dobra okazja, żeby otworzyć pozycję i myślę, że no, na dziesięć procent do dwudziestu procent może w krótkim terminie nam dać. Jeżeli dojdzie do wprowadzenia tego stablecoina i jakieś nowe partnerstwa zostaną ogłoszone, myślę, że w krótkim terminie może ten projekt przynieść dużo większe korzyści. Natomiast takim już, powiedzmy, że w kwartale, do końca pierwszego kwartału spodziewam się znacznie większych wzrostów. Jeśli chodzi o Ichimoku i średnie kroczące z interwału jednodniowy, korekta ceny zatrzymała nam się na E M A sto i jak na razie utrzymuje się na tym wsparciu. Jeżeli spadnie z tego wsparcia, kolejny jest około dwieście trzydzieści satoshi, czyli dwa tysiące trzysta satoshi, w tej chwili dwa tysiące sześćset mniej więcej. Tak, jest to takie dosyć, dosyć dobre wsparcie, jak na razie się utrzymuje. Tak jak mówiłem, jeśli ktoś inwestuje długoterminowo bardziej, myślę, że to nie zrobi jakiegoś większego, większej różnicy, kilka procent. Natomiast jeśli ktoś krótkoterminowo, to radzę ustawić ciasny stop loss i ewentualnie w poniedziałek poszukać wejścia w pozycję. Drugim z projektów jest QuarkChain. QuarkChain ma, ogłosił mainnet, który ma być wprowadzony w życie do końca kwietnia. Kolejne, kolejne wydarzenia w projekcie to są QuarkChain Core dwa zero i QuarkChain Smart Wallet dwa zero i mają to być, te implementacje mają zostać wprowadzone do trzydziestego czerwca oraz Mainnet Token Swap do trzydziestego lipca, czyli również jest to ogólnie dobry, dobry typ na inwestycję kilkutygodniową, kilkumiesięczną według mnie. Projekt się też rozwija bardzo, co chwilę są nowe partnerstwa. Jeśli chodzi o to, jak wygląda na wykresie, to utworzył nam się trójkąt. Niestety cena wypadła z takiego głównego trendu wzrostowego, w którym była już kilka tygodni, od, od końca lutego. Odbiła się od, odbiła się od tej linii trendu i tutaj kurs wybił, podszedł prawie pod kolejny opór tygodniowy. Natomiast tutaj nam się utworzyła formacja głowy z ramionami, czyli lewe ramię, głowa, prawe ramię. Jest to klasyczna formacja na odwrócenie trendu i ten zasięg został wypełniony do wsparcia tygodniowego i do linii trendu. Natomiast, <clears throat> przepraszam, natomiast Korekta na Bitcoinie, gwałtowny ruch w dół spowodował panikę wśród inwestorów i cena spadła z, ze wsparcia tygodniowego oraz wypadła nam z trendu. Teraz utworzył się trójkąt i cena walczy o powrót do tego trendu. I tutaj widzę dwa scenariusze. Może być próba nieudana, w zależności też od sytuacji na Bitcoinie, ale myślę, że może być ta próba nieudana i cena może spaść z powrotem na takie wsparcie dosyć istotne w okolicach siedmiu tysięcy trzystu, siedmiu tysięcy pięciuset. Tu jest ważny poziom FIBO. Natomiast jeśli cenie uda się pomyślnie wrócić nad trend, no to myślę, że może nas czekać wzrost do kolejnego oporu, czyli około dziesięć tysięcy satoshi. Mniej więcej jest to na, na wysokości tej formacji, o której wcześniej wspomniałem. Jeśli chodzi o średnie kroczące, no to tak, tak jak mówiłem, wypadł, cena wypadła, spadła pod wsparcia. Średnie nam się już zaczynają krzyżować na spadki, więc dlatego zakładam, że ta, <clears throat> dlatego zakładam, że ta próba powrotu ceny nad trend i nad wsparcie może być nieudana. Dlatego jeżeli ktoś inwestuje krótkoterminowo, należy tutaj uważać, kilka procent może odbić w górę i może być powrót i, i poszukiwanie nowego wsparcia. Natomiast jak wspomniałem, jeśli ktoś inwestuje bardziej długoterminowo, myślę, że poczekałbym, poczekałbym albo właśnie na powrót na ten trend. Wtedy można się podłączyć, poszukać miejsca, gdzie można podłączyć się pod trend wzrostowy już, albo poczekać na reakcję rynku na niższych wsparciach. Kolejny z projektów to jest Stratis. Stratis wczoraj opublikował nowy roadmap na resztę dwa tysiące dziewiętnastego roku. Platforma ma się skupić na, to znaczy roadmap się skupia na rozwoju platformy, deweloperzy się skupiają na rozwoju platformy, jak i użyteczności samego tokena Stratis. Mają być wprowadzone nowe języki programowania, między innymi Java, JavaScript, które ten, ten zabieg ma zwiększyć liczbę odbiorców. Wkrótce również mają być <clears throat> uruchomione masternody Stratis Sidechain. Pierwsze będą znajdować się w sieci Cirrus Sidechain. Nagrody będą na nich przyznawane z opłat transakcyjnych i inteligentnych kontraktów nadzorowanych w sieci. Mają być wprowadzone nowe portfele na, na Android oraz iOS i wiele innych, i wiele innych tutaj wydarzeń ma być w projekcie. Przytoczyłem tylko takie najważniejsze według mnie. Ogólnie platforma się bardzo rozwija i myślę, że jest to projekt z potencjałem. Jeśli chodzi o analizę techniczną, to również w przypadku, tak jak w przypadku QuarkChaina, cena wypadła nam z głównego trendu, którego znajdowała się właściwie no, ostatni kontakt, tak powiedzmy, że od grudnia tam ubiegłego roku robi, robi coraz wyższe dołki Stratis. Niestety również na skutek gwałtownego ruchu na Bitcoinie inwestorzy się wystraszyli, cena wypadła z trendu, natomiast utrzymuje cały czas wsparcie horyzontalne, który tutaj jest dosyć szeroki pas wsparcia horyzontalnego. Myślę, że są duże szanse na powrót projektu, na powrót ceny do nadtrend i przebicie tego oporu. Tutaj ten opór był już testowany wielokrotnie, ale spodziewam się, że wprowadzenie na przykład masternodów lub nowego, nowej implementacji przyniesie, przyniesie w przyszłości, w najbliższej przyszłości przebicie tego oporu. Tym bardziej, że ten klin, ten trójkąt, właściwie ten trend tworzy trójkąt Ascending Triangle, który jest formacją wzrostową. Więc myślę, że w ciągu najbliższych dni, tygodni ta cena zostanie wypchnięta w górę ponad, ponad, ponad ten opór. Jak sobie oddalimy jeszcze troszeczkę, to widzimy, że dosyć, dosyć ważny jest ten, ta linia trendu spadkowego. Jeżeli ona zostanie przebita, właściwie już cena troszkę wyszła i idzie sobie bokiem, to tak naprawdę jest bardzo duży potencjał wzrostowy. Myślę, że kilkadziesiąt procent co najmniej. W zależności oczywiście od sytuacji na rynku, od sentymentu. Natomiast ja tu widzę naprawdę spory potencjał i przyglądam się bacznie temu projektowi. Jeśli chodzi o średnie kroczące, no tak, również no, jesteśmy pod oporem, tak jak wspomniałem. Natomiast tutaj widać, że już ta chmura Ichimoku, że już powoli zanika i przestaje być, myślę, że oporem. Myślę, że w ciągu kilku, kilkunastu dni ta cena może próbować z sukcesem wybicie poza, poza ten opór. Czwartym z projektów jest Mainframe, czyli M F T. Mainframe wprowadza nowy system operacyjny piętnastego kwietnia, czyli już niedługo, za kilka dni, który ma być, ten system ma być darmowy, anonimowy, gdzie dane zostaną własnością użytkowników, jak tak twierdzi deweloper. Będą wprowadzone dodatkowe funkcje programistyczne, kilka nowych aplikacji zdecentralizowanych. Ogólnie też bardzo dynamicznie rozwijająca się platforma, popularna w świecie krypto, więc dlatego zdecydowałem się na analizę tego projektu. Jeśli chodzi o wykres, analizę techniczną, cena również myślę, że w dużej mierze przez sytuację związaną z Bitcoinem wypadła, spadła ze wsparcia ważnego dosyć, które jest wsparciem tygodniowym i teraz myślę, że będzie próba powrotu nad to wsparcie. Tutaj widzę dwa takie scenariusze. Możemy sobie w ogóle wyrysować klin zniżkujący, i który, który jest formacją odwrócenia trendu. Może nie ma tutaj za dużo punktów stycznych. Można jeszcze wyrysować kanał właściwie spadkowy. To jest bardziej chyba to usunę. I również zakładam, że cena będzie próbowała wrócić nad to wsparcie, który, czyli jakiś, tak, i zakładam dwa scenariusze: odbicie się, spadek dalej, kontynuacja tego trendu spadkowego, kanału spadkowego, lub powrót z sukcesem, retest tego wsparcia i próba ataku w górę. I tutaj również widzę potencjał na, w krótkim terminie na kilka, kilkanaście procent. Jeżeli udałoby się to z sukcesem osiągnąć, również mamy odbicie odważnego wsparcia, które w przeszłości powodowało duże wzrosty. To są wzrosty po kilkadziesiąt procent, jeżeli uda się wrócić na to wsparcie. No tak, tutaj powiedzmy, że około trzydzieści procent w przeszłości to było. Nie jest powiedziane, że to będzie również w tym przypadku podobnie, ale jest na to jakaś szansa, jest prawdopodobieństwo. Jeśli sobie przeciągniemy linię po ostatnich wierzchołkach, myślę, że można wyznaczyć orientacyjnie target do sprzedaży. Natomiast, tak jak mówię, musi być ten warunek powrotu nad wsparcie. Jest to bardzo ważne. Jeśli chodzi o średnie kroczące i Ichimoku, tak, tak jak mówię, odbicie od oporu i spadek ceny. Cena tutaj walczy o powrót nad, nad wsparcie. Tak, tutaj mamy takie ważne wsparcie, gdzie cena wielokrotnie się odbijała i w tej chwili już świeca dzienna zamknęła się pod, pod tym poziomem, no, co nie jest pozytywnym sygnałem, no ale daję kilka dni temu projektowi i zobaczymy, jak się dalej sytuacja rozwinie. Ostatnim projektem, który przygotowałem, którego omówienie przygotowałem, jest N A S, czyli Nebulas. Jest to platforma blockchain nowej generacji ze zdecentralizowanym, zdecentralizowanymi aplikacjami. I piętnastego kwietnia mają implementację Nova, o nazwie Nova jeden zero. Dzięki tej implementacji Nebulas stanie się autonomicznym metanetem. trzydziestego kwietnia jest Nova jeden jeden i Napstorm, czyli kolejne wydarzenia dosyć ważne w projekcie. Projekt dosyć dobrze się rozwija i te wydarzenia mogą przynieść kolejne wzrosty. Jeśli chodzi o analizę techniczną, wykres czterogodzinowy, cena powróciła nad ważne wsparcie i zaczęła wspinaczkę w górę. Utworzył się taki trójkąt po tym ostatnim spadku spowodowanym również, tak jak wcześniej, przy wcześniejszych projektach, spowodowanym przez korektę Bitcoina gwałtowną. I powstał kolejny punkt styczny linii, utworzył nam się trójkąt, z którego ta cena wyszła dynamicznie w górę dzisiaj. <clears throat> Więc spodziewam się jakiegoś retestu tego wybicia i myślę, że będzie kontynuowany ruch w górę. Będę się przyglądał temu projektowi od poniedziałku. Myślę, że taki scenariusz jest jak najbardziej możliwy. Jakiś negatywny, alternatywa negatywna, powrót z powrotem do formacji, powrót do linii trendu, test wsparcia. Więc tak to widzę. Możliwe, że utworzy nam się formacja odwróconej głowy z ramionami, czyli mamy lewe ramię, głowa i tutaj nam się utworzy prawe ramię, ale to na razie jest niepotwierdzone. Ogólnie jest tak, że jeżeli tydzień, który się teraz kończy, jeżeli tydzień ogólnie jest dla projektów wzrostowy, na interwale jednotygodniowym jest świeca zielona w górę. Zazwyczaj po zamknięciu świecy tygodniowej następuje test przebitych w czasie tego tygodnia wcześniejszych oporów tygodniowych. Czyli warto sobie wejść na interwał jednotygodniowy, wyznaczyć wsparcia opory i tak jak mówię, jeżeli jest wzrostowy tydzień, a dla tego projektu był wzrostowy, spodziewam się testu co najmniej jednego przebitego oporu, tym razem jako wsparcia od góry. I jeżeli znajdą się kupujący, myślę, że będzie kontynuacja trendu. Jeśli chodzi o Ichimoku średnie kroczące, to tak jak powiedziałem, jest potwierdzenie. Cena dynamicznie wyszła w górę po przebitym oporze. Średnie kroczące krzyżują się na wzrosty. Zwłaszcza tutaj widzimy.
Dosyć, dosyć dobra sytuacja dla inwestorów w ten projekt, holderów. Tak, cena ładnie, ładna, piękna świeca. Jeżeli tak nam się zakończy lub wyżej, to jest to bardzo prowzrostowe. Zresztą wolumen z ostatnich dni, bo to są świece dzienne, też jest bardzo ładny. Cena przebiła nam się przez, przez opór. Tu był retest, ładne wyciągnięcie w górę i teraz już kontynuacja tego ruchu. Myślę, że warto będzie właśnie w poniedziałek, tak jak wspomniałem, poszukać, poszukać wejścia, podłączenia się pod ten trend, bo tak jak wspomniałem, piętnastego kwietnia i trzydziestego są dosyć ważne, ciekawe wydarzenia w projekcie, które mogą przynieść kontynuację tego trendu. Teraz obecnie nie radzę się podłączać, bo to, tak jak powiedziałem na początku filmu, jest weekend. Inwestorzy są jeszcze wystraszeni po ostatnich spadkach, więc poczekałbym na korektę i wtedy bym szukał wejścia w ten, w ten projekt, podłączenia się pod trend. Na dzisiaj to już wszystko. Jeśli chcecie, abym przeanalizował wybraną przez Was kryptowalutę, to piszcie w komentarzach. Za dzisiaj bardzo dziękuję i pozdrawiam, powodzenia na rynku.